Siostry i bracia, jedni widzą więcej i lepiej niż inni. Nie chodzi mi o bystrość oczu, wzroku. Chodzi o coś innego, o zrozumienie otaczającej nas rzeczywistości. Czasami to zrozumienie wynika z naturalnych przymiotów ludzkiego umysłu, jakichś szczególnych talentów analitycznego myślenia. A czasem to zrozumienie przychodzi w sposób nadnaturalny. Krótko mówiąc, może to być dar od Boga. I o kimś takim Pismo Święte w wielu miejscach mówi widzący. To, co widzi widzący, można powiedzieć inaczej, prorok, jest bezcenne, bo to jest takie Boże spojrzenie na daną sprawę. Jednocześnie jest to światło dla naszych decyzji. Jest wielkim nieszczęściem, gdy ktoś fizycznie traci wzrok. Bez wątpienia. Jednak równym nieszczęściem, a może większym nieszczęściem jest to, gdy widzimy, co się dzieje, a nie rozumiemy tego, co się dzieje. Gdy nie rozumiemy, to nie mamy szans na mądre, racjonalne decyzje, na mądre życie. I wydaje mi się, że coś takiego dotyka obecnie nasz Kościół. Z jednej strony odnotowujemy, widzimy pewne fakty siedmiu polskich biskupów ukaranych przez Watykan. Wokół innych toczy się postępowanie. Skandal goni skandal. Coraz więcej wrogości i aktów agresji. Seminaria pustoszeją na potęgę. Młodzież w sporej części poza Kościołem. Rozejrzyjmy się, ilu jest w ławkach. Społeczeństwo na gwałt się laicyzuje. Widzimy to. Widzimy też, że dalej są funkcje i urzędy w Kościele. Są biskupi, jest prymas, jest przewodniczący episkopatu. Nie ma jednak lidera. Nie ma w naszym polskim Kościele niekwestionowanego autorytetu. Nawet papież przestaje być takim autorytetem. Wszystkie autorytety są obecnie podważane.
Z drugiej zaś strony życie toczy się dalej. Odprawiamy mszę świętą, jak zawsze o dziewiątej piętnaście od lat. Spowiadamy, chrzcimy, błogosławimy nowożeńców, chowamy zmarłych, bierzmujemy, przygotowujemy do pierwszej komunii, zbieramy tace, coś tam remontujemy. A wszystko to zmierza ku jakiejś katastrofie, nawet ją przeczuwamy, ale nic z tym nie robimy. Nie robimy zaś, bo widzimy fakty, widzimy pewne puzzle, ale nie składają się one nam w całość. Nie widzimy całości, nie rozumiemy, co się dzieje, dlaczego się dzieje i najważniejsze, co z tym robić. Zwycięża wtedy rutyna, zwycięża przyzwyczajenie. Dalej spowiadamy, załatwiamy sprawy, odprawiamy pogrzeby. Nic się nie zmienia, a powinno się zmienić mniej więcej wszystko. Tylko nie wiadomo co i nie wiadomo jak. To wszystko przypomina sytuację, w której pewien wędkarz chodził codziennie nad ulubiony staw łowić ryby. Staw jednak wysechł. On jednak ciągle przychodzi i zarzuca wędkę. I cały czas, to jest najciekawsze, ma nadzieję, że coś złowi. I nawet coś tam kombinuje, na przykład zmienia przynęty. Potrzebujemy w Kościele proroka lub pewnie proroków, całe zastępy. Potrzebujemy tych widzących. Mam przekonanie, że Bóg nie zostawi swojego Kościoła bez swojego światła, bez posłanych widzących. Obawiam się jednak najgorszego. Obawiam się, że może powtórzyć się scenariusz z Betel. Pierwsze nasze czytanie. Ono bez znajomości takiego kontekstu może być mocno nieczytelne. Przybliżę zatem ten kontekst. Naród wybrany po panowaniu Dawida i Salomona podzielił się na dwa królestwa, dwa państwa. Południe, gdzie była Jerozolima i świątynia, i północ. Te kraje rzadko ze sobą żyły w zgodzie, najczęściej się biły. Nie podobało się królom północy, myślę, że to jest zrozumiałe, że ich ludzie, ich poddani idą z pielgrzymką do Jerozolimy, do sąsiedniego i to wrogiego państwa. Urządzili zatem konkurencyjną świątynię w Betel. Była świątynia, był ołtarz, byli kapłani, ofiary, modlitwy, nabożeństwa, śpiewano psalmy. Była nawet cudownie pasująca do okoliczności nazwa Betel, to znaczy dom Boga. I była też tradycja piękna, stojąca za tym miejscem. Betel to było miejsce, gdzie Jakub śnił swoją drabinę sięgającą nieba. Po co macie chodzić do Jerozolimy? Tu macie wszystko. Możecie spełniać religijne potrzeby na wszystkie sposoby. I tak było. I wielki paradoks i dramat tej sytuacji polega na tym, że do tego sanktuarium w Betel, do świątyni w Betel przychodzi widzący, przychodzi prorok Amos, przychodzi tam posłany przez Boga. Przychodzi do świątyni. Przychodzi i co? Kapłan Amazjasz, kapłan Amazjasz mówi do niego, do proroka Amosa, mniej więcej tak. Zamknij się i spadaj. Nie psuj nam nabożeństwa i nastroju. Kapłan. Nie poganin, tylko wierzący. Pytanie jak? Nie świecki, tylko kapłan zamyka usta Bogu. Paradoks, dramat i wielka przewrotność. Służyć Bogu i zamknąć Mu usta. Można, siostry i bracia, spełniając się i wyżywając się religijnie na wszystkie sposoby, nie usłyszeć mówiącego do nas Boga. Można, jak się okazuje, z domu Boga wyeksmitować Boga. Dwie drogi, dwie perspektywy stają przed każdym z nas. Droga kapłana Amazjasza i droga proroka Amosa. Droga zadowolonego z siebie ślepca i droga widzącego. Jedna i druga droga wije się wokół Boga, jednak tylko jedna droga do Boga prowadzi. Siostry i bracia, zauważcie pewną rzecz. Słowo religia oznacza więzy.
Czy to dobrze, czy to źle? Zależy. Jeśli są to więzy, które łączą ciebie z Bogiem, jeśli to jest twój związek przyjaźni, miłości z Bogiem, to dobrze. To wybrałeś drogę widzącego Amosa. Jeśli zaś owe więzy krępują twoje nogi i ręce, jeśli więzy trzymają worek zarzucony na twoją głowę, to wybrałeś drogę ślepego, choć zadowolonego z siebie w pełni kapłana Amazjasza. To więzy i to więzy. To religia i to religia. Wielka jest jednak między nimi różnica. Jedna tylko droga prowadzi do Boga, druga wiedzie na manowce. Na której jesteś drodze? Którą drogę wybierasz? Ku czemu prowadzi cię twoja religijność? Niech przyjdą widzący, a my słuchajmy ich. Nie wpychajmy w ich usta knebla i nie zatykajmy swoich uszu. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Amen.